Przyjaciele i rywale. Ostatni mecz Półkinałów. Nankatsu przeciwko Hanawa. W pierwszej połowie Nankatsu prowadzili 1 do 0, w drugiej Hanawa kontratakuje. Naprzód Kazuo. Co się dzieje? Tylko Kazuo biegnie na bramkę. Masao wybija piłkę wysoko w powietrze. Nadbiega Kazuo. Wysoki wyskok. Masao jest tuż przy bramce. Główka. Strzał. Gól, Hanava vyrovnuje. Chlapte, chlopaky. Bratia, ta ryba znovu pokazujem svojom Niesamowity strzał! Morizaki obronił! Udało się. Panowanie oczekiwania oczekiwanie objęła prowadzenie dzięki samobójczej branicy Ishizaki, ale Ishizaki mobilizuje się i pomaga Nankatsu wyrównać. Remis nie daje jednak Nankatsu prawa do gry w finale. Otrożny dla Nankatsu. zostały jeszcze tylko 3 minuty gry. Szybciej, taki, nie ma czasu. Daleka piłka, leci pod bramkę Hanawy. Interwencja bramkarza, wybitą piłkę przejął Tsubasa. Bramkarza nie ma jeszcze w bramce. Czy Tsubasa strzeli? Pojawia się Masao, blokuje Tsubasę. Po moim trupie. Wyczoł Masao. Wracia Toshibana, którzy grają w ataku, teraz zostali ściągnięci na obronę. Hanawa ograniczyła się na razie do obrony. Jeśli Masao i Kazuo są z nami, to nie ma sprawy. A obrona Hanawy jest dokładna. Nankatsu trudno będzie zdobyć gola. O kurczę. Zróbcie coś! Mało czasu. Jeśli obrona będzie taka silna, to nie uda im się strzelić. To już chyba koniec. Do końca meczu pozostała niecała minuta. Chorwa, jak tu strzelić? Nie może być remisu. Żeby zagrać w finale, musimy zdobyć bramkę. Wszyscy brońcie bramki, nawet przy remisie, przejdziemy do finału. Jeśli gra potoczy się jak dotąd, to trzyma utrzyma prowadzenie. Misaki? Jeśli nie ma możliwości strzału, podaję do Misaki. Jak mamy atakować w tej sytuacji. Wygląda na to, że to nasz ostatni mecz. do mnie? Łap! Wysoka pilka, o co tu chodzi? Niech go! Subasa powtarzał ulubiony trik braci Tashibana. Teraz, oczywiście, nikt go nie kryje. Wspaniały strzał, celuje prosto do bramki. Jest gol! Nandkatsu prowadzą! Widziałaś? Zrobił to. Genialnie Subasa. Dziękuję Subasa. Zagrany w finale. Manawa próbuje kontratakować. Gazu. Czas właśnie minął. Nie brońcie tuż przed ramką, zatrzymajcie ich wcześniej. Jasne. Hanka nie pozwalają dobrać sobie inicjatywy. Subasa przy piłce. Długie podanie. Zdech sędziego kończy grę. Mecz zakończył się wynikiem 3 do 2. Zwycięską drużyną jest Nankatsu Shizouka. Tym zwycięstwem Nankatsu zapewnia sobie drugie miejsce w półfinała grupy A i prawo do gry w finale. Jesteśmy w finale. Udało im się. Tak, ale było gorąco. Roberto, trzeba zagrał tak jak oczekiwaliśmy, prawda? Hej, Roberto! Koniec naszych nadziei na finał. Daliśmy z siebie wszystko, zachowajmy twarz. Ankatsu nie powinien nas zobaczyć w takim stanie. Masz rację. Janka Tsu zagra w finale. To był cały Tsubasa. Wygląda na to, że się spotkamy. Tsubasa, ciągle uczysz się nowych sztuczek. Chociaż nie trenujemy razem, to i tak stajesz się lepszy z każdym leciem. Chyba Subasa już mnie nie potrzebuje. Półfinały zostały zakończone i znamy już 16 drużyn, które zagrają w finale. Misaki, ta zmiana szkoły to pewne? Twój ojciec jest artystą, podróżuje po całej Japonii. Wiem, że nic nie można zrobić, ale szkoda. Jeszcze nie wiemy, dokąd pojedziemy. No tak. Skoro nic się nie da zmienić, to możemy tylko zdobyć puchar. To będzie puchar dla Misaki. Dziękuję wam. Misaki! To ty, Masuyama? Bomba, że obaj zagramy w finale, no nie? Misaki, dzisiaj byłeś w formie. Mam nadzieję, że szybko dojdzie do naszego spotkania. Z głosowania wynika, że zagramy ze sobą nie wcześniej niż w meczu finałowym. A więc w finale zagra Nankatsu przeciwko Furano. Nieźle brzmi. Gra tylko Furano nie odpadło wcześniej. często zmieniam szkoły, to dzięki piłce mam wielu przyjaciół. No to cześć. Czy idioto. Kapitanie. Kojiro. Ty. Zostaw Matsuyama. Misaki? Misaki, nie bądź taki pewny, że zagrasz w finale. Słuchajcie wy wszyscy. Kucharz zdobędzie będzie Meiva. Вы? Нет. Na boisku przekonamy się, kto jest lepszy. Subasa! Subasa ma rację. Zakupujesz się jak główniarz. Dziwni ci misyugi z drużyny Musashi. Subasa ma rację. Oddam wszystko za dobry mecz, zwłaszcza z dobrą drużyną. Nankatsu, zagracie z nami w pierwszym meczu finałów, prawda? Znowu ten wielki. Trochę kanishi Taichi w ramkach klubu Nanba. No to do zobaczenia. Jeśli pogoda się utrzyma, to jutro będzie dobry dzień do gry. Nie będzie łatwo, są tutaj wszyscy wielcy. Kojiro, Matsumoto, Misugi i Nankashi. To trudni przeciwnicy, trudniejsi niż dotąd. Ale nie możemy z nimi przegrać. Zagramy o puchar. Zatrzymajcie się. Dzisiaj też zastosujesz swoją sztuczkę? A co? Może wtedy nie wyszła? Dajcie spokój. Żeby tylko jakiś kierowca się zlikował i nas zabrał. Zamknij się. Umiesz tylko jęczeć. Anego, to nic nie da. To znowu wy? Nasz kierowca. To chyba telepatia. Jedzie pan do Tokio? Chwileczkę, mam pilny ładunek do Yamanashi. Mniejsza z tym, siadajcie. No nie, tylko nie to. Wszyscy gotowi? Ruszamy na boisko. Nankatsu, jest do was telefon. wakabajashi Wakabayashi załuka. To ty Tsubasa? Po pierwsze dziękuję za wejście do finału. To duża rzecz. Byliście fantastyczni. Dziękuję. A co do mojej nogi... Tak, jest lepiej, ale chyba będę mógł zagrać tylko w jednym meczu. Tylko jednym, właśnie, oczywiście chciałbym, żeby to był... mecz finałowy, jasne. Naszym przeciwnikiem będzie pewnie Meiwa, nie bez powodu ściągnęli kodziro. Niech no sam zobaczę, co to za tego bramkarza. A więc to tak, broni genialny Wakabayashi? Wierzę, że zagracie o puchar. Wakabayashi, wczoraj przyrzekliśmy sobie, że zdobędziemy puchar. Liczymy na ciebie w ostatnim meczu. Do zobaczenia. Pójdziesz bez względu na wszystko? Szybciej, mecz jest po południu. Jeśli to wszystko szybko załadujemy, to zdążymy. Naprawdę im zależy. Anego, mogłabyś pomóc zamiast nami dyrygować? Będę śmierdziała rybami, a Tsubasa tego nie lubi. Jak skończycie, to wsiadajcie do ciężarówki. Znowu w tym smrodzie? Dzisiaj zaczynają się mecze polu finałowych. Niedługo poznamy mistrza. Odbiorę im piłkę. Ładna zagrywka, kapitanie. Matsuyama doskonale prowadzi piłkę. Jest bramka! Są w dobrej formie. Tak. Chciałbym zobaczyć jak gra Sugi John. on tu stoi. Dobrze są, jeżeli tak jasny musi grać. To dlatego, że ci to elitarna drużyna. Grają w niej najlepsi. A na ślubu musia się po linii bocznej, długie podanie, nadbiega na pasni, główkuje, gol! Ładna głupka, madam. Oprócz Misugi musimy uważać na numer 10 16. Coś takiego. Goal! do zdobył dwa gole w pierwszej połowie. Jest w świetnej formie. Podaj takiesi! Jest gol! Kojiro znowu strzelił. Po pierwszej połowie jest 2 do 0. Urno im dokłada, no nie? Byłem na meczu Mejwy. Kojiro już zaliczył ponad 17 bramek. To właśnie prawdziwy Kojiro. Musashi też wygrywają. 3 do 0 i to bez Mishugi. Ożesz, nasi przeciwnicy są mocni. Teraz nasza kolej. Idziemy. Ach, tanego. Nie da się czegoś zrobić z tym smrodem? Mecz zaraz się zacznie. Skoro się wtośką to trudno. Trzymajcie się! Jest pan kochany. Uważaj! Nad was zdobyli w półfinałach 25 punktów i nie stracili żadnego. I bramkarz na Kanisi nie puścił dotąd żadnego gola. Jest tak dobry jak wakabayashi. Ale piłka to gra, w której nie wygrasz, jeśli nie strzelisz gola. Grajcie dzisiaj jak możecie najlepiej. Postaramy się. Subasa! Daj siebie wszystko! Mamo, Roberto, no dobra, chłopaki, idziemy! Zobaczysz, bakabayasie, że dojdziemy do finału. Chłopca, liczę na ciebie. Szybko, szybko. Nie dobrze mi. Dziękuję bardzo. No, dobra. My też idziemy. Nadchodzą obie drużyny. Przepraszam. Zdążyliśmy w ostatniej chwili. Teraz ostro dopingujemy. Po Meiwa, i Musashi, które już weszły do najlepszej szóstki, ten mecz wyłoni następnego finalistę. Spotkanie Nankatsu i Nanba zaraz się rozpocznie. Dajcie z siebie wszystko, ale po co ja się przyjmuję?